<clears throat> Witam kolejnego dnia. Mm, idę na śniadanie. Mamy godzinę siódmą trzydzieści cztery. Na śniadanie. Pogoda dzisiaj taka trochę chyba kiepska. <laughs> Kurde, to jest super, no, pranie tu wisi. Przed hotelem. Czy właściwie obrusy, czy to tam? Tam pan władza stoi. <laughs> Pilnuje ruchu czy czego? Nie wiem. No a ja tutaj mam za rogiem zaraz do restauracji.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
<clears throat> Halo, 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 witam kolejnego dnia. No wczoraj nie było co za bardzo nagrywać. Wróciłem mega późno do hotelu. Właściwie prosto, prosto z firmy pojechaliśmy jeść. No i wiecie, kurde, jak to jest. Więc nic nie nagrywałem, no i dzisiaj myślałem, że będę coś innego robić. Znaczy będę coś innego robić, bo dzisiaj dopiero na dwunastą tam idę. Więc jest mega fajnie. I chciałem pojechać na tą twierdzę, ale no jak leje deszcz, to kurde się nie, jakoś nie, nie za bardzo mi opłaca. Ale mm, mam inny pomysł. Tu widzę takie fajne serpentynno coś tam do jechania. E, w punkt widokowy, taki trochę inny niż ta twierdza. Pada deszcz i może widoku nie będzie, bo chmury są. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie tam jadę.
Drogi w Serbii, właściwie takie mm, wiejskie drogi, tak jak tutaj widzicie, zazwyczaj są dość wąskie. Mm. I no to jest akurat duże auto, ale właściwie to jest wyższe niż, niż szersze. I to się ledwo mieści, znaczy no, osobówki też się tu ledwo mieszczą. To na kam- kamera tego nie oddaje tak idealnie. Yy, ale no dwa auta, czyli oni tu sobie jeżdżą <laughs> tak tymi drogami, nie mają problemu żadnego. Ale no dwa auta, tutaj nawet wyjechał gościu na, na drugą część tą taksówką, na drugą część ulicy. Dwa auta tam tak gdzie niegdzie mają problem się minąć i yy, no dobrze jest, jak jest gdzieś pobocze, ale tak widać na przykład po mojej stronie <laughs> takiego pobocza, żeby gdzieś zjechać, a ja teraz w ogóle wjeżdżam na, na lewym kołem na środek ulicy, no bo no nie ma inaczej jechać, a na przykład jak tutaj <laughs> to muszę tak jechać. To oni sobie jakoś nie robią jakichś specjalnych jakichś problemów z tym, jeżdżą normalnie. I to dość szybko. <laughs> Nie wiem, czemu tak te, były te drogi budowane. Że się nie spodziewali, że kiedyś będą szersze auta. Czy przypuszczam, że wszędzie tak były budowane te drogi. W całej Europie, tylko że <clears throat> Europa jakby dostosowała się do krajów, do panujących, nie krajów, tylko do panujących e, samochodów aktualnie i poszerzała te drogi. A tutaj Serbia, pomimo że w Europie, zostawiła tu jakiś śmietnik w ogóle na, na prawie na drodze. Hmm. Ciekawy jestem, jak te serpentyny będą wyglądać. Uuu. Uhuhuhuhu. O kurde. Mm-hmm. No, takiego czegoś się nie spodziewałem, ale patrzcie, taka droga. O kurde, wyrwa w ogóle, ale oświetlenie. Oświetlenie jest, nie wiadomo, czy działa w nocy. No, a to tylko dotąd. <laughs> No ale nie no, droga, droga niby jest na mapie. Domy tu są. Eee, coś chyba piętnaście kilometrów jest. Tak, z tego, co tak patrzyłem sobie na mapie. Ja może przejechałem może z pięć, to dziesięć kilometrów taką drogą będę jechał. Eee, fajnie. Zobaczymy, gdzie to dojadę. No nic, jadę.
No jadę tak tą już drogą, no nie wiem, no dobra dziesięć minut już jadę. E, no i tu się zbliżam te serpentyny, o których tam mówiłem. E, na parkingu. I to są takie <laughs> dość <laughs> sporawe te serpentyny. No jestem ciekawy, co to będzie. Co to będzie, e, skoro taka droga. Mm, tam wcześniej nie wiem, czy było widać, bo włączyłem tam timelapsa. E, nie wiem, czy coś nagrało, czy nie, bo to z boku znowu było. E, skały normalnie pospadały na, na drogę w niektórych miejscach. Także mam nadzieję, że tu mi nic nie spadnie na mnie. Nie odłamie się jakiś kamień. No, ale fajny, kurczę, fajny ten yy, sposób na spędzenie przedpołudnia. Czasu mam dużo, bo dopiero ósma trzydzieści. Na dwunastą mam być. Też nic się nie stanie, jak będę po dwunastej. No. Więc zobaczymy. Chciałbym dojechać do końca, do tego punktu widokowego. Bo była druga, bo to generalnie gdzieś na tą górę się wyjeżdża, na którąś tu nie, nie widać. E, no tam jest ten punkt widokowy, no i z drugiej strony te, jest jakby też droga do, do tej, mm, w tą górę, tylko tam już jest taka mm, większa, mam nadzieję? Nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że większa. Się okaże, bo tam, tamtą pojadę tą drogą. Gdzie ten też by fajnie było jechać, ale lepiej coś nowego sobie pozwiedzać.
Halo, halo, dzień dobry, witam już kolejnego dnia. Yy, witam na stacji O M V w, w Serbii jeszcze, ale już yy, przy granicy, przy granicy z, z Węgrami. Nic już nie nagrywałem wczoraj, bo już pojechałem do yy, firmy.
Jedź jeszcze dwieście pięć kilometrów tą samą drogą.
No to wiecie, jak to się skończyło. Skończyło się tak, że już potem nic nie nagrywałem, bo potem restauracja i się potem do hotelu wróciło dość późno. No i dzisiaj rano też byłem w tej firmie. Chciałem parę rzeczy obgadać, już takie ostateczne, ostateczne. Miałem tam być co prawda godzinę tylko. No ale zeszło do godziny jedenastej chyba, po jedenastej wyjechałem. Mamy teraz aktualnie godzinę czternastą czterdzieści pięć. Więc trochę kiepsko mi to wszystko idzie. Ale kawka jest. Kawka jest. Więc bardzo fajnie. I co, no będę sobie pił. Do granicy mi zostało jakieś... Czekajcie, nawet nie wiem ile. Gdzieś będzie pewnie napisane na, na tym, słupek gdzieś będzie drogowy, który to kilometr. Ale nie wiem, szczerze powiedziawszy, ile. Z pięćdziesiąt kilometrów może mi zostało? Tu jest jakiś słupek. O, pięćdziesiąt dwa. No to pięćdziesiąt dwa pewnie kilometry mi zostało do granicy. Yy, no i popatrzcie, kurde, dwadzieścia sześć stopni. Dzisiaj super pogoda na to, żeby gdzieś iść coś zrobić, no ale kurde, już wracam, no to to już trochę lipa. Nie mogła taka pogoda być, kurde, przez wczoraj i przedwczoraj. Było dużo lepiej. Dla mnie. Może dla filmów. Filmy może by były lep-, coś lepsze, coś by się działo przynajmniej na tych filmach. <laughs> A nie tylko ja jadę i jadę. No ale co jakiś tam czas wam e, dorzucam jakieś e, jakieś coś fajnego. Mam nadzieję, że to, mam nadzieję, że to się podoba. E, no i nic, jadę, jadę dalej. Na dwudziestą trzecią piętnaście niby mam być. Plus godzina stania, na, na bank będzie godzina stania tym razem e, na granicy. Wiem, że nie stałem nic e, wcześniej, znaczy w, w tą stronę, ale w, wracając na pewno będę, na, na pewno będę stał z godzinę, jak, jak nie więcej. Się okaże. No i jak zwykle zapominam, że ta kawa na tym O M V, na tym samym, bo zawsze się kurde na tym za, za, e, zatrzymuję. Na tym O M V ta kawa nie jest za dobra. Zawsze zapominam, ale nie, nie to chciałem powiedzieć. Patrzcie na te chmury. Te chmury, te burzowe chmury, mogę się założyć, przywitają mnie zaraz za granicą e, No, no na granicy serbsko-węgierskiej przywitają te chmury. Tak jakby kurde, no tak widzieliście w poprzednim filmie, jak wracałem, jak jechałem tu, to granica i momentalnie super pogoda. <laughs> Także wjeżdż, będę wjeżdżał z powrotem w kiepską pogodę. I tylko tak by ten rejon środkowy tutaj Serbii jest ciepły i, i słoneczny. Południe jest niefajne <laughs> i, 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 i już północ Węgry też już się niefajnie robi. No, zresztą to widać. Tam jest kiepsko, a tam patrzcie, jaka ładna pogoda z tyłu. Mega, mega niedobrze dla mnie, bo nie dość, że deszcz, to jeszcze będę no jechał jak ciemno jest, a nie za bardzo lubię jeździć aktualnie, jak jest ciemno, jakoś tak mi to przeszkadza. A na bank będę jechał przez Słowację, szczególnie przez Słowację. Ale co zrobić? Co zrobić? No i dzisiaj piątek. Piątek, godzina piętnasta. Eee, więc tak nie fajnie. Nie wiem, czy to słychać, ale jest taki na szybie, szczególnie taki dźwięk, tak jakby piasek yy, się sypał. Na przykład wiecie, jak, jak jedziecie za ciężarówką niekiedy i ona, nie wiem, tam jedzie w jakimś piaszczystym terenie albo piasek rzuca swojej naczepy, no to takie o szybę tak, tak szeleści coś. No ale teraz jak widzicie, przede mną nic nie jedzie, a tak szeleści coś. I to się zastanawiałem, o co to chodzi. I to wychodzi na to, że to są te takie muszki, robale czy coś, bo non stop teraz aktualnie, jak widać na, szyba, na szybie jest mega brudna. I dosłownie to się, co wyczyszczę, to za chwilę to się pojawia i to tak słychać, no co jakiś czas taki po prostu jest taki mega taki, yy, no te, te, te uderzenia, uderzenia tych robaków o tę szybę, no tragedia po prostu. Yy, zaraz wypsikam pewnie cały ten, cały płyn i potem co będzie? Nic nie będzie, nic nie będę miał. <laughs> Ale tam to pogoda się psuje. Ale będzie przerąbane. Równo na granicy. Mogę się założyć. No i co? Ja właśnie teraz na granicy. Coś naprawdę ten... Yy, yy, <laughs> obecna sytuacja w Europie spowodowała to, że osobówki nie czekają tak długo. Patrz, jaka tu jest kolejka w tą stronę tirów. Yy, piętnaście minut. piętnaście minut, żeby wjechać do, do yy, Europy. Byłoby mniej, tylko akurat tą bramkę, którą wybrałem, wybrałem bramkę numer trzy. <laughs> Przy bramce numer trzy yy, Nie celnik, tylko ten policjant, co sprawdza paszporty, poszedł sobie do kibla, <laughs> czy gdzieś tam, nie wiem gdzie, no poszedł w każdym razie, nie było go gdzieś, na z pięć minut go nie było. Eee, no więc cała kolejka zatrzymana była na, w moim tym, w moim kierunku. No. <laughs> Także bardzo fajnie się jedzie. Pustki znowu tu, tam jak zobaczycie tiry stoją, nic nie, nic nie jedzie w tą stronę. Do Budapesztu, do Budapesztu mam jakieś sto osiemdziesiąt kilometrów, no to już tam w Budapeszcie będzie źle. Eee, I to będzie jaka taka godzina, będzie siedemnasta, czy, czy któraś tam będzie, więc piątek, więc to będzie tragedia. No ale co zrobić? Nic nie zrobić. Jadę. No i aktualizacja wydarzeń, mamy godzinę aktualną już, aktualnie siedemnasta trzydzieści. Jestem już na Węgrzech. Właściwie już widzieliście, że byłem na Węgrzech. <laughs> Tylko e, na po-, południowej części, ja już jestem w północnej prawie części, czy w, no w północnej części jestem, tak, bo to już za Budapesztem. Tam gdzieś za tamtą górą, za tamtymi górami Słowacja już będzie. Więc yy, nieźle, trochę korków było w okolicach Budapesztu. Tu jak się zwężała z dwupasmowej na jednopasmową też był lekki koreczek, ale to taki, że dało się przejechać. No i co? I tam zachód słońca może będzie gdzieś widać. No jakby było gdzieś widać, to bym fajnie tutaj zrobił taki timelapse albo coś. Ale nie wiem, czy będzie widać. Zobaczymy. Jeszcze trochę do zachodu słońca. Zachodu słońca zostało. Yy, I co? No zasięg mam czterysta kilometrów. I teraz pytanie jest tak. Ty, do domu mam trzysta czterdzieści jeden kilometrów. Chyba nie będę tankował, bo nawet jeżeli zatankuję teraz, stracę trochę czasu na tankowanie.
A i często mnie pytacie w komentarzach, w jakiej firmie pracuję, jakiej firmie transportowej e, i jak się dostałem do tej firmy transportowej. Więc tak, od razu zaznaczam na samym początku, zresztą chyba też odpisuję wam, niektórym odpisuję, niektórzy, niektórym co pytałem to samo, to nie odpisuję, ale może to w filmie wyjaśnię. E, nie pracuję w żadnej firmie. W firmie, której mnie widzicie, to jest moja firma i ona nie jest typowo, znaczy nie jest transportową firmą. Yy, czyli żadna z tych działalności, której ja prowadzę, nie jest yy, transport. Transportuję natomiast swoje własne rzeczy do klienta. Yy, I to jest tak, że ja to robię, jeżdżę dostawczakiem, czy właściwie no już coraz mniej. Ci, co oglądali wcześniejsze odcinki, no to <laughs> wiedzą, o co chodzi, dlaczego i tak dalej. Jeżeli nie, no to zapraszam oczywiście na poprzednie odcinki. O, jaki widok, jaki widok, zapomniałem w ogóle o tym widoku. No, także ja firmy transportowej nie mam, nie pracuję dla nikogo, pracuję tylko i wyłącznie dla siebie. No i dobra, właśnie w tym momencie na Słowację wjechałem. W tym momencie na Słowację wjechałem, żadnej kontroli. E, oczywiście e, ci tam celnicy, czy policjanci, czy to, to tam stali. Tak jechałem, tak samo <laughs> jak jechałem w drugą stronę, też stali. <laughs> E, jedno auto było tam stało na kon- do kontroli właściwie. Na mnie <laughs> tak samo popatrzyli się, puścili. Znaczy puścili, nie zatrzymali w ogóle. Po prostu popatrzyli się, nic nie machnęli, nic kompletnie, przejechałem. Na, e, natomiast na słowackiej części już nik- nikogo nie było. Więc ten stan wyjątkowy, bo teraz chyba ogłosili stan wyjątkowy, czy, czy coś tam. To, to chyba nic z tego nic sobie nie robią. E, no i cóż, no i tak to jest. Zostało mi jakieś e, dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. No, no, całkiem, całkiem. dwieście, no trzysta kilometrów. E, więc cóż, robi się ciemno, więc chyba się będę żegnał. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo dużo osób zauważyłem ogląda, a nie subskrybuje, więc jeżeli dotarłeś w tym momencie do końca tego <laughs> odcinka, a nie subskrybujesz, naciśnij ten przycisk subskrybuj. No. E, <laughs> także dzięki jeszcze raz za dzisiejszy odcinek i do następnego.